Auto w minutę albo dwie, Ford Puma Gen-E. Ford kompletuje gamę elektryczną najmniejszym SUV-em, czyli Pumą. Znika grill przedni celem poprawienia aerodynamiki, pod maską pojawia się bagażnik o pojemności 43 litrów, natomiast z tyłu ogrom miejsca. 378 litrów w tym segmencie to już dużo, natomiast pod podłogą mamy dodatkowe 145. Finalnie mamy tu więcej miejsca niż w Mondeo Kombi. Środek pozostaje właściwie bez zmian. Te same multimedia i zegary, zmieniła się lekko konsola środkowa ze schowkiem w środku oraz domyślnie dwukolorowe wykończenie wnętrza. Napęd to produkcja autorska Forda, 168 koni mechanicznych, 290 Nm momentu i jedna bateria na ten moment 43 kWh. Osiągi na papierze 8 sekund do setki, natomiast to, gdzie błyszczy elektryczna Puma, to jej zużycie energii. W mieście osiągaliśmy 9 kWh na setkę, poza miastem niecałe 14, dokładnie tyle, ile obiecuje producent. I wtedy mamy realny zasięg 480 km w mieście i 300 w warunkach podmiejskich. Ceny startują od 147 tysięcy za bazową wersję z automatyczną klimatyzacją, oboma ekranami, bezprzewodowym CarPlayem i Android Auto, pełnymi LEDami, kamerą cofania i felgami 17. Droższa wersja premium to 157 tysięcy i daje nam pełne matrycowe LEDy, elektryczną klapę bagażnika niespotykaną w tym segmencie, audio B&O, skórzane fotele i felgi osiemnastki. Oczywiście podane ceny są bez żadnych dopłat, które na maj 2025 mogą dojść do 40 tysięcy złotych.